Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam pokazać taką kamerkę, którą możecie sobie zamontować na przykład w rowerze. Kamerka Midlanda przychodzi z całym, dosyć bogatym zestawem różnych uchwytów montażowych, bo bez problemu zamontujecie ją właściwie na każdej kierownicy, niezależnie od tego, czy grubszej, czy cieńszej. Również przy kasku, no i przede wszystkim właśnie gdzieś tam na motocyklu. Na pudełku macie pełną informację, co taki zestaw zawiera. I powiem szczerze, że jest tego naprawdę sporo. Co ciekawe, w zestawie znajduje się również taki przewód zakończony złączem USB 2, który przykręca się tutaj i na stałe możecie sobie zrobić zasilanie takiej kamery, na przykład właśnie w motocyklu. Super sprawa. Najpierw naciskacie ten przycisk, przytrzymując go troszkę i czuć w kamerze takie wibracje. Trzy wibracje. A następnie, żeby rozpocząć nagrywanie, naciskacie przycisk nagrywania jeszcze raz i w tym momencie, jak widać, mruga ta czerwona kontrolka świadcząca o tym, że właśnie obraz i dźwięk właśnie jest rejestrowany. Żeby zrobić zdjęcie, wystarczy raz nacisnąć ten przycisk tutaj z tyłu. Kamerka może nagrywać w dwóch rozdzielczościach, 1080p przy 27,5 klatkach oraz 720p przy 55 klatkach. <laughs> Troszkę taki nietypowy klatkarz. A tutaj ten przełącznik to jest tak, w lewo macie normalnie standardową kamerkę sportową, która, o ile pamiętam, nagrywa w maksymalnie chyba 5-minutowych klipach i z prawej strony nadpisuje, także pracuje w trybie takiej kamery samochodowej, a w tym wypadku motocyklowej. Także w tej sytuacji karta Wam się nigdy nie kończy. A karta, której nie ma w zestawie, może mieć maksymalnie 64 GB.
Taka stosunkowo niedroga kamerka super sprawdzi się podczas właśnie różnych wycieczek rowerowych, jak i motocyklowych. Jest na tyle dyskretna, że w sumie każdy myśli, że to jest jakaś latarka. Naprawdę wygląda jak latarka z daleka. A rejestruje obraz całkiem przyzwoitej jakości. Także może się przydać w różnych sytuacjach, szczególnie jeżeli na przykład jesteście kurierami miejskimi i zasuwacie między samochodami, wtedy no, taka kamerka może posłużyć za dowód, a konkretnie nagranie z tej kamery. Także polecam.